Cześć, cześć, cześć. Słuchajcie, tym razem Honda C B F sto dwadzieścia pięć z dwa tysiące piętnastego roku, zarejestrowana w Polsce, opłacona, e, czyli z ważnym badaniem technicznym, z ważnym przeglądem. E, motocyklem można wracać na kołach. Jest to motocykl, który jest motocyklem zarejestrowany w Polsce, ubezpieczony, więc można przyjechać, wrócić sobie na kołach tym motocyklem do domu. Kategoria sto dwadzieścia pięć, więc prawo jazdy samochodowe, e, są wystarczające, żeby móc się legalnie poruszać tym pojazdem. Motocykl, słuchajcie, jest cały w oryginale lakierniczym, nigdy nie był malowany, jest w pełnym oryginale, każda owiewka pochodzi z tego motocykla. E, w chwili obecnej ma tylko dwadzieścia trzy tysiące kilometrów przebiegu. E, jest naprawdę, słuchajcie, ładnym motocyklem. Ładnym motocyklem na nowiusieńkich, zupełnie nowych oponach. Zresztą to widać nawet tutaj po kolorze tych tutaj pasków. Tu są cupeczki. Opona przód adekwatnie, jak i tył, również jest oponą zupełnie nową. Pochodził kiedyś, był sprowadzony do Polski z Niemiec, od paru lat jest w Polsce. Pan, który go miał, może użytkował go tak naprawdę sporadycznie, a że bardziej mu zalegał niż, niż, niż go użytkował, więc postanowił go po prostu wystawić. Myśmy go odkupili od niego i teraz Wam tutaj go prezentujemy. Tak jak wspomniałem, w pełnym oryginale, dwa komplety kluczyków, tutaj jakiś bryloczek seka do niego. Wersja na wtrysku, więc płynne, płynna jest re-, reakcja na gaz, czy on zimny, czy gorący, to naprawdę łatwo się wkręca. Światełka się zapalają, kierunki działają, trąbik działa. Zgasimy, pokażemy, jeszcze raz go odpalimy. Pali na dotyk. Dobra, co tu więcej? Tak jak wspomniałem, w pełnym oryginale, wszystkie tutaj elementy na motocyklu są w oryginale. Jakąś taką drobną ryskę, którą ja zauważyłem, to jest tutaj na, na wydechu, jak z bliska o tak zrobię, to ją widać. Jak już z takiej tam odległości praktycznie niewidoczna. I jakieś takie tutaj zadrapkę mamy na tej gumce. Jaki koszt tej gumki, jeżeli komuś przeszkadza, w A S O kosztuje około dwudziestu pięciu złotych. Nowa manetka z gumką, jeśli już naprawdę byśmy sobie tak mocno chcieli poprawić wizualny wygląd tego motocykla, no to taki to jest koszt. E, tak jak wspomniałem wcześniej, opony są zupełnie nowe, tarcza hamulcowa jest, nie ma tutaj żadnego rantu, no ona ma dwadzieścia trzy tysiące przebiegu, więc ten rant jest, e, niewidoczny. Klocki z przodu mogę powiedzieć jakieś sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. Żadnych tutaj nie ma uszczerbek, żadnych uszkodzeń na błotniku, na lampie, gdziekolwiek jakiegoś zarysowania, na boczku również nie ma żadnych zarysowań. Silniczek czyściuteńki, nic tutaj się nie poci, nic tutaj nie kapie. Nie mamy żadnych zapoceń, żadnych tutaj, nie wiem, przedmuchów, czegokolwiek.
Żadnych uszkodzeń na kanapie, na zbiorniku i gdziekolwiek. Wszystkie naklejki są na tym motocyklu naklejkami fabrycznymi. Jest to całkowicie sprawny, słuchajcie, motocykl. Yy, naprawdę nie wymagający żadnej inwestycji w tej chwili. Napęd Wam pokażę, bo napęd Pan mówi, że jest nowisieńki w tym motocyklu. No rzeczywiście taki on jest. Że sam po naciągu widać po nazwie, że był zmieniany, też jest nowym napędem. Yy, stopka centralna. Zobaczcie, jak sprężyny, jakie są na tej stopce, jak nowe te sprężynki. No widać, że motor uszanowany. Raz, że pochodził on z Niemiec, więc niemieckie motory no, są ładniejsze te motory niż z innych krajów Europy. Nie da się tutaj jakby czarować, jakby ukryć. Ja go teraz, słuchajcie, odwrócę troszeczkę ten motor, żeby z tej strony był bardziej widoczny. No i z tej strony również wygląda on okazale, bez żadnych tutaj uszczerbek. Nawet lusterka są, słuchajcie, fabryczne Hondy, niezmieniane. To też o czymś świadczy, że ten motocykl nie przeżył żadnej katastrofy. Także, tak jak wspomniałem, można nim przyjechać, wrócić sobie na kołach do domu. Bo motocykl zarejestrowany, ubezpieczony. Od firmy dostajecie fakturę na zakup. Eee, zostaje tylko tak nazwę, tak naprawdę przerejestrowanie go w Wydziale Komunikacji, które można zrobić za osiemdziesiąt złotych, pozostawiając tablicę rejestracyjną, którą jest, lub sto dwadzieścia złotych, gdy chcemy zmienić tą tablicę rejestracyjną na tego, jaką jest nadana w danym mieście. Eee, co więcej? Chyba to wszystko. No jeszcze pokażę tu z bliska ten silnik. Zobaczcie, on po prostu jest piękny, błyszczący i nic tutaj w tym motocyklu na tą chwilę nie trzeba robić. Opony są nowe, klocki są z przodu naprawdę grube, napęd jest zupełnie nowy, motor jest zarejestrowany, pali na dotyk i nie widzę nic, w co by trzeba było tutaj zainwestować ten motocykl. No może tą manetkę za dwadzieścia złotych, jeżeli już wizualnie komuś to by przeszkadzało, tą gumkę na manetce, yy, wizualnie zmienić sobie albo kupić dwie nowe akcesoryjne za trzydzieści złotych w kolorze czerwonym, żółtym, jakim tutaj by pasowało, czy czarnym. Yy, nie musi być to brane z A S O Hondy. Można dwie zmienić na jakieś zamienniki, na jakieś bardziej miękkie, na jakieś żelowe. To już należy, znaczy należy, to już zostawiam nabywcy tego motocykla taką ingerencję, o ile będzie chciał to zrobić. Ja ze swojej strony podaję telefon do siebie, to pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy. Motocykl znajdziecie dzisiaj na O L X-ie, na Otomoto. W zakładce wpisując miejscowość Iława.
Eee, telefon do nas to pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy i do wyboru mamy jeszcze jedną taką C B F-kę eee, sprowadzoną z Belgii w kolorze białym, również w oryginale z dwa tysiące siedemnastego roku, z mniejszym troszeczkę przebiegiem. Dzisiaj też będzie prezentacja, też będzie ogłoszenie zrobione, także przyjeżdżając do nas będziecie mieli do wyboru dwie sztuki i trzecią, która z dwa tysiące dziesiątego roku, która do nas jedzie w kolorze czerwonym. Może nie jest tak ładna jak ta, ale na pewno będzie troszeczkę tańsza, więc no, przy dobrych wiatrach można będzie obejrzeć sobie trzy i wybrać sobie jedną z trzech. Dzięki, pozdrawiam, cześć. Sylwmoto Iława, pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy. Zapraszam do kupna. Cześć.